Jak polubić swój głos na nagraniu w trzech krokach? Słyszysz swój głos na nagraniu i myślisz, to naprawdę ja? Spokojnie, większość ludzi tak właśnie ma. Oto trzy kroki, by polubić swój głos i brzmieć lepiej. Krok pierwszy. Osłuchaj się ze swoim głosem. Twój głos brzmi inaczej, niż go słyszysz na co dzień. Nagrywaj się i regularnie słuchaj bez oceny. Przyzwyczajaj się do swojego głosu. Po kilku razach przestanie cię już dziwić. Krok drugi. Pracuj nad dźwięcznością. Mów bardziej z brzucha niż z gardła. Weź głęboki oddech i mów spokojnie na wydechu. Twój głos zabrzmi pełniej i pewniej. Krok trzeci. Zmieniaj tempo i intonację. Monotonia zabija twój przekaz. Eksperymentuj z tonem, rób pauzy i podkreślaj kluczowe słowa. Twój głos od razu stanie się ciekawszy. Osłuchaj się, popraw dźwięczność i baw się intonacją, a twój głos zacznie ci się podobać. Sprawdź te triki i daj znać, czy czujesz różnicę.